Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty. Pan przemówił do mnie w tych słowach. Synu człowieczy, prorokuj i głoś. Tak mówi Pan Bóg. Płaczcie nad tym dniem, bo bliski jest dzień, bliski jest dzień Pana. Będzie to dzień chmurny, czas pogan. Spadnie miecz na Egipcjan, przerażenie ogarnie Kuszytów, gdy padną pobici w Egipcie. Gdy złupione będą jego bogactwa i zburzone jego fundamenty. Kusz, Put i Lud, cała Arabia, Libia i kraje sprzymierzone padną wraz z nim od miecza. Tak mówi Pan. Zginą podpory Egiptu i runie jego dumna potęga. Od Migdol po Sienę padną w nim od miecza, wyrocznia Pana Boga. Będą zaliczeni do spustoszonych krajów, a ich miasta do miast zburzonych. I przekonają się, że ja jestem Panem, gdy ześlę ogień na Egipt i zostaną rozbici wszyscy jego sprzymierzeńcy. W tym dniu wypłyną ode mnie na okrętach posłańcy, aby przestraszyć beztroskich Kuszytów. Ogarnie ich przerażenie w dniu Egiptu, oto już nadchodzi. Tak mówi Pan Bóg. Położę kres bogactwu Egiptu ręką Nabuchodonozora, króla Babilonu. Zostanie on sprowadzony oraz jego ludzie, najokrutniejsi spośród narodów, aby zniszczyć kraj. Dobędą mieczy przeciwko Egiptowi i pokryją kraj trupami. Ja wysuszę odnogi Nilu i sprzedam kraj nieprawym. Ręką obcych spustoszę kraj i jego zasoby. Ja, Pan, to powiedziałem. Tak mówi Pan Bóg. Zniszczę bożki, położę kres bóstwom z Nof. Nie będzie więcej książąt w ziemi egipskiej. Ześlę trwogę na kraj Egiptu, spustoszę Patros, podłożę ogień pod Soan. Nad miastem No dokonam sądu. Wyleję moje oburzenie na Sin, ostoję Egiptu i wytracę mieszkańców No. Ześlę ogień na Egipt. Sin bardzo się zatrwoży, No popadnie w ruinę, a wrogowie Nof zdobędą je za dnia. Młodzieńcy z On i Pibeset padną od miecza, a kobiety pójdą w niewolę. W Tachpanches dzień stanie się ciemnością, gdy złamie tam berło Egiptu i skończy się jego dumna potęga. Zakryje go chmura, a jego córki pójdą w niewolę. Dokonam sądów nad Egiptem i przekonają się, że ja jestem Panem. W jedenastym roku, w siódmym dniu pierwszego miesiąca, Pan przemówił do mnie w tych słowach. Synu człowieczy, złamałem ramię faraona, króla Egiptu. Nie będzie obwiązane, nie będzie leczone, nie założą opatrunku, aby je wzmocnić. Nie chwyci już za miecz. Dlatego tak mówi Pan Bóg. Oto ja wystąpię przeciwko faraonowi, królowi Egiptu. Złamię mu oba ramiona, to zdrowe i to już złamane. Wytrącę miecz z jego ręki, rozproszę Egipcjan między narody i rozrzucę ich po różnych krajach.
Wzmocnię ramiona króla Babilonu i włożę mój miecz w jego rękę, a ramiona faraona złamię i będzie przed nim jęczał, jak jęczą przebici. Wzmocnię ramiona króla Babilonu, a ramiona faraona opadną. I wtedy przekonają się, że ja jestem Panem, gdy mój miecz włożę w rękę króla Babilonu, a on skieruje go przeciwko ziemi egipskiej. Rozproszę Egipcjan między narody i rozrzucę ich po różnych krajach i przekonają się, że ja jestem Panem. Kochani, bardzo mamy ciekawy wątek na końcu właśnie z tym łamaniem rąk faraonowi, nie? To są oczywiście wszystko metafory, mam nadzieję, że rozumiecie. A zobaczcie, jakie to jest ładne. To jest takie, że tylko Pan Bóg może kogoś złamać tak, że to się już jakby nie zrośnie, nie? I to oczywiście nie chodzi o łamanie jakichś ludzi, tylko chodzi o łamanie zła w naszym życiu. Kochani, my jak pokonujemy zło, to ono zawsze ma jakby okazję wracać. My nawet kiedy się bardzo staramy, to nie potrafimy jakby wyciąć do, do dna, do korzenia tego zła, które, które się panoszy. Tylko Pan Bóg może zrobić tak, że to się jakby nie odrodzi, że to nie będzie mogło wrócić. Dlatego, kochani, nie można działać tylko jakby własną mocą, ale trzeba działać mocą Pana Boga. Bardzo warto, bardzo trzeba o tym pamiętać.